Tylko trzy razy z trzydziestu czterech wyścigów Formuły jeden w Barcelonie zdarzyło się, by nie wygrał kierowca z pierwszego rzędu. No i co? I tym razem nie było wyjątku. Wygrał Max Verstappen z Red Bulla, który na starcie ustawił się w pierwszym rzędzie obok Lando Norrisa z McLarena. Formuła jeden wskoczyła na najwyższy poziom ekscytacji. Choć Max wygrał sześćdziesiąty pierwszy wyścig w karierze, na mecie miał zaledwie dwie sekundy przewagi nad Lando Norrisem, a mogło być inaczej, gdyby Norris nie zepsuł startu. Trzecie miejsce zajął Lewis Hamilton, który po raz sto dziewięćdziesiąty ósmy w karierze pojawił się na podium Formuły jeden. Kierowcy Ferrari tym razem przegrali z Mercedesami, a Carlos Sainz nazwał Charlesa Leclerca płaczkiem, bo doszło między nimi do drobnej scysji w trakcie wyścigu. Zobaczyliśmy mnóstwo ciekawych pojedynków, w tym walkę koło w koło przez sześć zakrętów Lando Norrisa z George'em Russellem. Oprócz tego do padoku wrócił skandalista Flavio Briatore, który ma teraz doradzać zespołowi Alpina. W hospitality McLarena doszło do pożaru, na szczęście nikt nie ucierpiał. Kolejny wyścig już w najbliższy weekend w Austrii.